I spotkaliśmy się już wcześniej na procesie uczenia. Z pewnością dzisiaj będziemy nawiązywać do tego, bo jest to związane też z tym, jak efektywnie prowadzić organizację. A przypominając to, o czym mówiliśmy w procesie uczenia, to podstawowym naszym takim zadaniem jako nauczycieli i przedszkoli, i szkoły jest organizacja.
Dobry pomysł.
Mhm.
Czyli plan był ok, tak? Plan się sprawdził, tak?
To oprócz wrzucania do koszyczka bliskości.
Znaczy, bo to trzeba było rzucać czy wsadzać?
Co się nie sprawdziło? Co
Ja tego nie
No.
mogło być lepiej?
wiem. Nie wiem.
No,
Aha, no dobra.
Za trzecim razem zdarzało się zorientowałyśmy, nie wiem, tak mi się wydaje, bo po obserwacji na początku się myliłyśmy,
to co jeszcze było trudnego?
Nie.
Dobra, to co można poprawić?
a już za którymś razem weszłyśmy w taką jakby rutynę, można powiedzieć, nie
Okej. Okay.
Takie mało skromne.
Czyli za trzecim razem
takie słowo.
Jeszcze coś byście poprawili.
No i to już było, i to już było drugie było wskazać,
Ale raz zasada
Aha.
że dałybyśmy drugą piłkę w obieg, jeśli to możliwe.
przerzucamy.
Nie?
Nie.
No właśnie nie.
Nie.
No.
Co jeszcze, dziewczyny?
Ale jakaś latarka mogłaś, mogła się podnieść.
Jeszcze, jeszcze mogę, jakbym na krzesełku miała, to było szybciej i tak samo.
Wyżej.
Aha.
Tak, wyżej rąk, nie? No.
To zrobimy trzecią rundkę?
Was o to, żebyście no tak w czwórkach porozmawiali na temat tego, jak rozumiecie tą wartość w pracy zespołowej i za chwilę o tym sobie po prostu opowiemy, dobrze?
Cztery. Wasza czwóreczka, szacunek. Wasza czwóreczka, uwaga. I wasza czwóreczka, zaangażowanie.
I wy tutaj gdzieś, zaczekaj, bo tutaj jeszcze skupienie na celu zostało.
No to tak.
Jaka czwóreczka?
Tu jest.
To tutaj zostańcie, dajcie je po jednej osobie tutaj. Proponuję, żeby tam poszły, żebyście się połączyli w takie trzy tutaj zespoły.
Ale takimi grupami jak pracujemy, czy
Nie, to jest do całej placówki, czyli tutaj nieważne jest w jakich grupach, tylko wszystko.
całej?
E, opiszcie, co możemy opisać w tym, w tym, na tych, na tych karteczkach. Ile jest grup? Jacy nauczyciele w tych grupach pracują? Jakie są zajęcia dodatkowe?
Ja nie słyszę,
E, w jakich godzinach funkcjonuje placówka? E, wymieniajcie się i piszcie, za chwilę przyczepimy.
Bardzo
Fajne, bo uczy przez działanie i to trzeba po prostu zweryfikować, bo jeżeli chcecie, to może być to elementem takim, który doskonalicie do pracy. Fajnie się to też wiąże ze współpracą, jak metoda projektu, ale nie do końca możemy się umówić, że to jest projekt edukacyjny, bo to jest metodycznie troszeczkę inaczej osadzone rozumienie i że cel jest w języku dziecka. To też jeszcze tam możecie do tego celu napisać. Bo to ma być cel dla dziecka, żeby ono zrozumiało. Właśnie tych dwie gwiazdy, jedno życzenie. Dlaczego to jest ważne? Żebyśmy nie zaczynali od negatywu. I że informacja zwrotna musi być pozytywna, tym bardziej, że jesteście w pozytywnej dyscyplinie. Nie? Że to nie jest powiedzenie, że coś źle zrobił.
Dokładnie.
Informacja zwrotna nie jest wskazaniem, że coś dziecko źle zrobiło, bo bardzo często tak nauczyciele rozumieją, że już udzielili informacji, ale to nie o to chodzi, żeby powiedzieć, co było złego, tylko żeby zbudować wartość, co zrobiłeś dobrze i w jakim kierunku masz się rozwijać.
Początkowo do adaptacji, ponieważ przychodzą, przyszło do nas piątka dzieci nowych, które jeszcze nie wiedzą, jak wygląda cały dzień jakby grupy, ale mamy tą grupę już, która rok chodziła i ona już jest dosyć e, zwarta i wie, na, jakie mamy zasady, więc jeżeli chodzi o ruch drogowy, to byśmy chcieli e, najpierw e, e, zapoznać z piosenką o ruchu drogowym.
Słuchajcie, bo żeby się nauczyć, to trzeba zrobić coś nowego. Nie można robić cały czas. Co możesz dodać? Popatrzcie, tutaj właśnie chodzi o to, żeby popatrzeć na cele, co nowego im dodasz. Co im możesz nowego dodać, żeby się czegoś nauczyli, a nie tylko utrwalili.
Las i poznajemy siebie. I teraz waszym zadaniem jest rozpisanie tego projektu. Jak go, co będziecie robić w ramach tego, nie? Czego, tak? Co, co rozpisujemy teraz? Bo żeby coś się zadziało, to musimy zrobić historię tego zadania. Czyli
Podziękować, Ciebie bardziej znam, więc mówię, podziękuję Tobie za to, że byłaś na wizycie studyjnej. I to było dla mnie bardzo ważne, żebyście z tych placówek przyjechali i zobaczyli, jak wygląda Scrum w praktyce. Każdy wybiera sobie coś. To dla Was jest taka chwila, żeby podziękować sobie za coś dobrego. I tym kończymy spotkanie. Nie kończymy, przepraszam, bo teraz się zacznę pla- zaczyna planowanie. Bo już była stop klatka, podsumowałyście, zrobiłyście co dobrego, co trudnego, podziękowałyście sobie i zaczynamy znowu plan. Czyli jaki cel, jaki, e, jakie zadania, co wybieracie z procesu uczenia, co zaplanowane z rodzicami i czy jest jakieś wydarzenie edukacyjne, które planujecie. Wybierzcie po jednym elemencie z procesu uczenia. Może niech to będą cele, przećwiczcie sobie po prostu cele, żeby wejść w praktykę, żeby się nauczyć tego.
dziewczyny w szkole tak właśnie sobie zaplanowały.
I wydarzenia, wydarzenia edukacyjne. I to jest po prostu wszystko. Trzy elementy. Zaplanować tą wyprezę, zre-, imprezę zrealizować, wybrać jedno zadanie z organizacji procesu uczenia. Na backlogu macie wypisane, jakie są poszczególne elementy, bo wejdziemy z, z procesu uczenia ze współpracą na tym szkoleniu. Więc będziecie mieć kolejne elementy, taki pod backlog, co robić, jeżeli chodzi o współpracę, a teraz poćwiczcie cele. I jeżeli chodzi o takie rzeczy, które się pojawiają, bo pewnie będzie zebranie z rodzicami czy coś, to sobie po prostu na bieżąco tutaj roz-, rozpiszcie.